Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a. Y, od w zasadzie paru dni nie nagrywaliśmy Fortnite'a na P S C. Na P S C to my już długo nie nagrywaliśmy. Zwłaszcza naszego Fortnite'cika. No, no i teraz sobie nagram chętnie odcinek. O, dobra. Już nam się ładuje. O, ale będzie czat na P S C. Będziemy czadu grać na P S C. Yy, mapa. No nie gadaj. Jak się przybliżało, bo nie pamiętam. Jak się przybliżało? Nie to. Dobra, tak. Bo już nie pamiętam, jak się zaznaczało na mapie P S, na P S C ogólnie. Nie pamiętam, jak się zaznaczało mapę. O, Joker! Ja też mam Jokera. Joker. Co jest? Dlaczego bus jest prawie na samym końcu mapy, on leci? Tam jest tyle jeszcze do przelecenia. A tam jest oczywiście mój domek. Dobrze, że bli-, dobrze, że blisko. Gorzej to by było tam, gdzie by było na przykład... Gorzej to by było tam, gdzie było kiedyś Daily Bugle. To tam by było gorzej. Tam, tam gdzie te, tam te ciemne. O, tam jest Daily Bugle. O, ale teraz widzimy nasz domek, to nie musimy znacznika dawać. A P S C to inne tło niż na kompie. W ogóle ostatnio, y, bardzo dziwne dla mnie, ale na kompie mi lagowało. Lagowało mi na kompie, czajcie bazę? Na kompie mi lagowało. Jak to jest mój nowy kompek, a na nim mi lagowało trochę. Raz się tutaj ruszać nie mogłem, w ogóle te też przyciski troszeczkę nie ogarniam. Y, typy mnie coraz bardziej zabi-, coraz bardziej zabijają. No tak trochę się pogarsza to trochę. Te granie na kompie. No więc szkoda. Szkoda. I to bardzo. Bo ja chciałbym się nauczyć grać ogólnie na P C, na kompie ogólnie. A tak to mi z tego wychodzi na razie, no bo ja dopiero na kompie jestem jakby co, słuchajcie, początkowcem. No to nie ma co się dziwić. Yy, tu nic nie ma.
Niszczymy, zanim ktoś, zanim ktoś nas zesnajpi. <laughs> No bo ktoś nas może zaraz zesnajpić, jak się będziemy tak wychylać. Nie chcę pistolecika! Wywalać! Wywalać to. Co jest grane? Pistolecik wziąłem. Nienawidzę pistolecika. Pistolecik jest, no dla mnie... Znaczy dobra, pistolecik jest może troszeczkę fajny, bo nie, nie raz pistolecikiem rozwaliłem jakiegoś typa, ale... No ale... Łatwo mi się nim gra, ale go nie lubię i tyle. No i koniec. No i koniec, kropka i tyle. <laughs> Kropka P L. No, idziemy teraz na rzekę. <coughs> A czekajcie, balony w sumie możemy wziąć. Weźmiemy sobie balony. Co nie? O Jezu, co ja robię? Co ja robię? <laughs> Wszystkie już zużyłem. Dobra, poniszczyłem wszystkie. <laughs> Beka. Kolejne balony. Nie gadaj. Nie gadaj, że kolejne baloniki. A weźmiemy sobie też wędkę w sumie. Ej, tutaj ktoś był! Yy, bo ktoś rozwalił to to. Ja cię, ktoś tu był. No skoro tak, to ktoś tutaj musiał być. Bo to niemożliwe, że to było tak samo rozwalone. Dziwne trochę. Dziwne ten Fortnite, co? O, szkoda, że takie. Kurde, nie lubię tego. Co to? Pompa! Pompa! Niebieska pompa. Spoko. Pompa, pompa, czy pasi, pasi. Pompa, pasi, dobra. Co? Jak to się odbija? To się tak odbijać będzie. Nie, to w końcu spadnie chyba. Nie! Tak przez cały czas będzie. Co jest? Zniknęło. Ej, dziku, walnij w to. Kolejnego słyszałem gdzieś. A tak, bo są dwa X D.
Nie wie, co się dzieje. Nie wie, co się dzieje! Dobra, się zaraz tam odbijemy. I bu! O kurde, to, to rzeczywiście mocno odbija. Co to? Lama? Co ty robisz, lama? Lama, co ty robisz? Rozwalona lama. Dobrze. Wow. O się posypało! O się posypało! Się i temu posypało. A? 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 No i cyk, stuwa. Wow, mamy aż tyle tego. Nie gadaj żartów. Co, nie mogę więcej? Nie mogę, mam za dużo. Ale beka. A w ogóle na wypadek sobie jeszcze do leczenia wezmę potki, co nie? Bo tutaj lama tyle potek poroznosiła. Już mam trzy poty maksimum. Dobra. Ale to możemy sobie wyrzucić, tam niepotrzebne. O, zobaczymy, gdzie to poleci. To jest moje chyba. Czy nie? Nie, niemożliwe, że to moje. Niemożliwe, że ja tak bardzo, że ja tak yy, bardzo rzucę, że ja tak mocno. Niemożliwe to jest. To nie była moja sprawka. O dobra, wezmę tą pompę, chętnie. Chętnie sobie ją wezmę. O, jeszcze to musiałem przeładować, dobra. Możemy wykopywać tą skrzynkę z ziemi. O, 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 o! I tego szukałem, mordo, i tego szukałem. Tego szukałem. Dobra, tego nie chcemy. Tego nie chcemy. Y, gdzieś jeszcze było. Tutaj jest jeszcze jedno. Ej! Słuchajcie, mu tak mocno zalagowało, że on się ruszać nie mógł. Mu tak zalagowało, że y, z jego, że u niego nawet strzały nie leciały. To było mega dziwne. Co jest? Skąd to było?
Ale tak, tak człowiekowi zalagowało. Co nie? Mu potwornie zalagowało. Co to było? Aha! Ha. Nie wie, gdzie jest morda. Nie wie, o co chodzi. Dobra, ja stąd spadam. O nie, tornado się tworzy. Ja zaraz do tornada wlecę. Ja nie chcę iść do tornada. Nie chcę. O, tam jest tornado. O, nie wszedłem nawet. Myślałem, że wejdę. Co jest? Ale tutaj to aż tak porozwalało. O, co to jest? Wiem, co to jest. I na to, ja mam na to misję. Ja mam na to misję. Że muszę na to wejść. Ja włażę do tornada.
Przepraszam. Wyłączyłam czujniki, by sformatować nowy dysk S S D i teraz nie mogę znaleźć paradygmat.
O, niebieską, niebieskiej nie zniszczyło.
Niedobrze. Chcesz poznać osiem tysięcy synonimów niedobrze? Znam je wszystkie. Są na moim nowym dysku S S D. Wybacz, już się skupiam. Znajdźmy paradygmat!
Co tu jest grane? To tak poniszczyło. To tornado jest jakieś zmutowane, kurde, aż tak. Ono aż tak mocno wieje. Teraz, słuchajcie, mi znowu mocno laguje. Nie wiem dlaczego. Dobra, mamy potki. Mamy poty. Jeszcze żyjemy. Fajnie, fajnie. O, tutaj się tak grzybka wspiąłem. Klepa! Pa, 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 za snajpę, mordę. Co ty? Co, on też został zabity? Ktoś go zesnajpił chyba. Tak, ktoś go zesnajpił. Widzę typa. Pa, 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 pa. Zesnajpię go zaraz. Zesnajpię go zaraz. A ty nie, jednak nie zesnajpię, bo on idzie na stację. Uhu! To wybuchnie? Jak?
Rozwalone. Proszę bardzo. A teraz idę do tego typa. Ile on tam jest? Tam jest klepa. Chyba zasnajpię. Chyba zasnajpię. A ten co się chowa? Co? Jak ja go nie trafiłem? Ja go przecież trafiłem. O co tu chodzi? Ja go przecież trafiłem! No nie. Ale jak? Dosłownie. O, dzień dobry. On się za grzybem chował. Pa, pa, pa! Tego zesnajpię. Pa. Yeah. Jak to? No ładuj to, ładuj to! Oj, teraz głupia snajpa jak zwykle. O, pa, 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 tam wi- widzę, widzę, widzę. Kurde, poszedł sobie. Raczej sobie poszedł. Szkoda. To bym go zesnajpił. Mam już dwa zabójstwa. Dziesięć osób. Wiem, że tu jesteś. Bye, bye. Miłego spania. Dobra. Cyk, dawaj szybko. Wymieniaj to. Dobra. Jezu, ja miałem dużo lepsze rzeczy od niego. Co on ze mną bitkę chciał? Yeah. On takie słabe itemy miał. Z automat z ty... Mi się zdawało, że widziałem automat. Dziwne. Gdzieś znowu jest klepa, ja muszę tam iść. O, nawet klepę widzę. Pa. Pa. Patrz, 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 patrz. Co? Co? Ja. Dlaczego to się nie udało? Szybko na górę. O, to się przyda. Jak tu wejść? O, co jest?
No teraz tutaj idę. No ja się tutaj na górze w zasadzie mogę schować. Się tutaj schować. O, ktoś tu był. I... Nie. Ktoś tu jest! Dlaczego? Ktoś jest chyba na tym drzewie. Chyba, chyba, chyba. Korona! A. Ale daj mi przeładować. A spoko, ja się uleczyć mogę. Nic mi się nie stanie. O, klepa. Ta morda pewnie zaraz zginie. Bo jest słaby. Zobacz tamtego. No mnie nie widzi, ślepy. Mnie nie widzi. Mnie nie widział. Nie myślał, że ja jestem kimś strasznym. O, jest tam! Widzę go. Widzę go, chodzi po domu. Widziałem go tam, widziałem go. Uuu! On stoi tu. I no on tu idzie. O panie, dlaczego? czterdzieści cztery H P mu zostało. O, dobra, ktoś go z... A, ten, do którego próbowałem strzelić, zabił. Ej, to ten typ mnie zabił. Ale chyba... Nie, nie, to nie on. O, ja cię gacie.